15 września, Wioleta Piątkowska. Witam Państwa i zapraszam na Infotygodnik. Dziś w programie 25. Dni Chorągwi Mazowieckiej. Mazowiecki turniej w dwuboju pożarniczym. Mecz między CKS Jurand Kanoil Ciechanów a Rokis Radzymin. Pozyskanie przez miasto prawie 2 milionów złotych na budowę nowych dróg. Drugi mecz ligowy APM Olimp. 25 Dni Chorągwi Mazowieckiej odbyły się 9 i 11 września, gdzie harcerze prawie z całego województwa rozpoczęli nowy rok harcerski. Wydarzenie to pokryło się z obchodami stulecia ciechanowskiego harcerstwa. Do Ciechanowa w miniony weekend zawitało około 1000 zuchów, harcerzy oraz instruktorów, aby rozpocząć nowy rok harcerski. W gniazdach zlotowych odbyły się zajęcia programowe. Swój finał miała również gra miejska Wehikuł Czasu. Akcja zbierania harcerskich pamiątek, m.in. zdjęć i plakietek zlotowych z minionych 100 lat.
Na przykład braliśmy udział w szermierce, czy wiemy, że czeka nas jeszcze przejście po linie nad rzeką, więc to też takie ciekawe. Co tam jeszcze?
Strzelanie z łuku.
Strzelanie z łuku.
Czekamy.
Rzucanie dzidą. <laughs> Tak.
Oprócz tego na Zamku Książąt Mazowieckich odbyły się koncerty zespołów takich jak Żywioły Art oraz Orkiestra Dni Naszych.
Teraz razem, ludzie! A na tej lipce, na tej zieloniutkiej
śpiewają.
No to do góry!
Ciechanowscy harcerze tegoroczne działania skupili głównie wokół stulecia harcerstwa na ziemi ciechanowskiej.
Gra miejska Wehikuł Czasu jest kontynuacją styczniowego startu obchodów stulecia harcerstwa w Ciechanowie. Od powołania pierwszej drużyny harcerskiej mija oficjalne 100 lat. Oficjalne, bo mierzone naszym reliktem, taką pamiątką, sztandarem pierwszych drużyn harcerskich z 1916 roku. Stąd 2016 uznaliśmy to za swój taki symboliczny rok stulecia harcerstwa. No i jak w lepszy sposób uczcić stulecie harcerstwa na ziemi ciechanowskiej, jak nie zapraszając innych kolegów w harcerstwie z całego województwa mazowieckiego. Była ku temu okazja i zaprosiliśmy i mamy oto w Ciechanowie 25. Dni Chorągwi Mazowieckiej. Tydzień temu odsłanialiśmy pomnik w stulecie harcerstwa i około 300 osób zgromadziło się, by odsłonić wraz z nami obelisk upamiętniający wszystkie pokolenia harcerzy, którzy swoje życie poświęcili ojczyźnie. Młodzież uczymy na przykład posłuszeństwa i takiej pokory wobec osób starszych od siebie, co u dzisiejszej młodzieży nie jest zbyt częste, poprzez taki punkt prawa harcerskiego, że harcerz jest posłuszny swoim przełożonym, rodzicom i nauczycielom. I jakby ten punkt prawa harcerskiego jest moim ulubionym, sam mam syna i wiem, jak w wychowaniu stawianie wyzwań jest bardzo ważne.
TVC życzy harcerzom pogody ducha, uśmiechu i niegasnącego zapału we wcielanie w życie zasad wynikających z harcerskiego przyrzeczenia. Dla TVC Wioleta Piątkowska. Zawód strażaka należy do jednych z najbardziej niebezpiecznych. W czwartek widzowie mieli możliwość podziwiania sprawności jednostek ze swoich miejscowości. Zawody strażackie były doskonałą okazją do sprawdzenia przygotowania kondycyjnego, mobilności i zaangażowania strażaków. 8 września 2016 roku na terenie Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej odbył się mazowiecki turniej w dwuboju pożarniczym o Puchar Mazowieckiego Komendanta PSP. Zawodnicy startowali w następujących konkurencjach: wspinanie przy użyciu drabiny hakowej na trzecie piętro wspinalni oraz pożarniczy tor przeszkód 100 metrów.
Tego typu zawody o Puchar Mazowieckiego Komendanta są cyklicznie co roku. Natomiast komendant wojewódzki wytypował 5 powiatów. Tych powiatów, gdzie warunki są w miarę korzystne do przeprowadzenia tych konkurencji. Natomiast jest jeszcze i tak zwany sport pożarniczy, sztafeta, jest tak zwane rozwinięcie bojowe. Chcę podkreślić, że zawody są bardzo ważnym elementem i sport przede wszystkim bardzo ważnym elementem w działalności naszej ustawowej, a jest to sprawność strażaka. Skuteczny strażak w działaniach to nie tylko sprzęt, jego wiedza, ale również jego sprawność fizyczna.
Na temat zawodów, przygotowań oraz samych konkurencji wypowiedział się jeden z zawodników z Ciechanowskiej Straży Pożarnej.
Znajdujemy się na terenie komendy KPPSP Ciechanów. Rozpoczniemy zawody konkurencją wspinanie przy użyciu drabiny hakowej na trzecie piętro. Rozpoczyna się ona dobiegiem do tej wspinalni, następnie zacięciem drabiny, jak najszybszym wejściem na górę, tam odcinamy czas. Następnie przemieścimy się na miejski stadion w Ciechanowie, gdzie rozegramy drugą konkurencję, która nazywa się pożarniczy tor przeszkód 100 metrów. Rozpoczyna się on przeskoczeniem przez ścianę dwumetrową, następnie zabierając węże, biegniemy przez równoważnie, zbiegając z niej podpinamy odcinki, następnie rozdzielacz, prądownicę i dobiegamy do mety.
Pomimo upałów zawodnicy dawali z siebie wszystko, a na stadionie panowała zdrowa, mobilizująca rywalizacja sportowa. Dla TVC Wioleta Piątkowska. 11 września o godzinie 15 ciechanowscy kibice Szczypiorniaka mogli oglądać w Miejskiej Hali Sportowej inauguracyjny mecz naszej drużyny w rozgrywkach drugiej ligi. Pierwszy mecz odbył się między CKS Jurand Kanoil Ciechanów a Rokis Radzymin. Przez cały czas utrzymywała się wyrównana walka. Pierwszą połowę nasza drużyna wygrała 10-9. Druga przyniosła efektowną wymianę ciosów. Wynik praktycznie przez cały mecz oscylował w granicach remisu. Zebrani kibice zagrzewali do walki naszych szczypiornistów, dając im tym samym siłę i motywację do dalszej gry.
Na twarzach zawodników widać było zmęczenie, ale również ogromną mobilizację i chęć wygranej. Pierwszy mecz naszej drużyny zakończył się zwycięstwem gospodarzy 22-21 i zdobyciem 2 punktów w klasyfikacji ogólnej.
No jak to zawsze na początku sezonu sprawdzamy się z innymi przeciwnikami. Byliśmy na turnieju w Ostrołęce, turniej wypadł dobrze, bardzo dobrze. Dużo chłopaków młodych przyszło od pana Czajkowskiego, od pana Chełmińskiego. No to jest początek grania, musimy się oczywiście zgrać. Niestety przygotowawczy obóz nie był zbyt długi, ale myślę, że będzie dobrze. Pierwszy mecz to pokazał. Stawili nam się bardzo dobrze. Myśleliśmy, że łatwiej nam pójdzie, bo graliśmy z tą drużyną w trzeciej lidze, jako Regimin, jako Jurand, no i zawsze było łatwo. A dzisiaj się postawili, fajne zawody były w ogóle.
Dla TVC Wioleta Piątkowska. Alternatywna droga dojazdu do szpitala, kanalizacja deszczowa, oświetlenie uliczne, a także nowe chodniki. Takie projekty zostaną poczynione w ramach nowych inwestycji ze środków pozyskanych przez miasto Ciechanów. Dzięki wnioskowi o pozyskanie środków zewnętrznych złożonemu w grudniu 2015 roku przez prezydenta Krzysztofa Kosińskiego, Ciechanów otrzymał dofinansowanie do nowej inwestycji, jaką jest budowa 3 odcinków dróg, zapewniając m.in. alternatywny dojazd do szpitala. Środki w wysokości 1 763 929 zł pochodzą z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, Programu Rozwoju Gminnej i Powiatowej Infrastruktury Drogowej.
To będą dwie drogi, które połączą ulicę Powstańców Wielkopolskich z Miejską Pętlą oraz ulica Zagumienna połączy się dzięki tej inwestycji z Miejską Pętlą, a więc trzy inwestycje drogowe w jednym zadaniu zrealizowane do końca tego roku i z dofinansowaniem zewnętrznym z tak zwanych schetynówek blisko 2 miliony złotych. To duże wsparcie finansowe dla miasta. Wcześniej te środki zaplanowaliśmy we własnym budżecie, więc w tym momencie tak naprawdę blisko 2 miliony uwolniamy z budżetu. Możemy to przeznaczyć na inne inwestycje bądź też na spłatę długów miasta z poprzednich lat. I pewnie taki kierunek też będzie przeznaczenia tych środków. No cieszę się, że ten wniosek jest skuteczny i że pozytywnie został oceniony, te środki się znalazły, bo przypomnę, w tym pierwszym naborze nie uzyskaliśmy tych pieniędzy, natomiast konsekwentnie robiliśmy swoje, przeprowadziliśmy procedury przetargowe, wyłoniliśmy wykonawcę i okazało się, że w innych jednostkach samorządów terytorialnych są oszczędności, dzięki czemu Ciechanów mógł pozyskać te pieniądze. No, dla miasta, które ma blisko 45 tysięcy mieszkańców, to naprawdę 2 miliony złotych dla budżetu to jest duży zastrzyk finansowy i dzięki temu na pewno będziemy mogli przeprowadzić więcej inwestycji w mieście.
W niedzielę na stadionie Mosir drużyna U13 APN Olimp rozegrała drugi mecz w sezonie 2016-2017. Upalny dzień oraz gorąca atmosfera. Tak wyglądała miniona niedziela, która zafundowała kibicom wiele emocji sportowych podczas meczu drużyny APN Olimp z Młodymi Orłami z Pułtuska. Na pierwszą bramkę zebrani na boisku przy Stadionie Miejskim kibice chcieli czekać do drugiej połowy. Pierwszy gol zdobyli zawodnicy z Pułtuska. Po stracie bramki nasza drużyna odważnie ruszyła do przodu i 2 minuty przed zakończeniem spotkania wyrównujący strzał oddał Kamil Niekraś. O wrażeniach po meczu opowiedział nam trener APN Olimp oraz bohater drużyny, zdobywca wyrównującej bramki.
Warunki dzisiaj do grania na sztucznej nawierzchni przy takiej temperaturze dały się we znaki zawodnikom, ale daliśmy radę. Graliśmy z jednym z kandydatów do wygrania tej ligi, z Młodymi Orłami Pułtusk. No, jak widać było, udało się w ostatnich minutach zdobyć bramkę wyrównującą. No i gramy dalej. W pierwszym meczu mieliśmy zwycięstwo 1-0 w Żurominie, też na ciężkim terenie. No natomiast dzisiaj mamy jeden punkt i też się z tego cieszymy bardzo.
Na pewno jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, bo mogłem dać ten remis drużynie, który był bardzo ważny. No i myślę, że bardzo zadowolony jestem z tego.
W dwóch spotkaniach nasza drużyna zdobywa 4 punkty. Jest to bardzo udany początek sezonu. TVC trzyma kciuki za kolejne, miejmy nadzieję, wygrane spotkania. Dla TVC Wioleta Piątkowska. Dziś to już wszystko. Żegnam Państwa i zapraszam już za tydzień na kolejny Infotygodnik. Do zobaczenia.